Czy wiesz, co się stanie, gdy jezioro Mamry nagle wyparuje?
Możemy to policzyć wraz z kanałem Matematyczny Świat.
Siemaneczko, pewnie z geografii wiecie, że najgłębszym jeziorem w Polsce jest jezioro Hańcza, największym Śniardwy, a najbardziej zasobnym w wodę właśnie jezioro Mamry. I to jezioro sobie wykorzystamy w matematyce i policzymy, co by się stało, gdyby to jezioro wyparowało. Słuchajcie, najbardziej zasobne jezioro w wodę, czyli ono ma 10 do potęgi 12 litrów wody, nagle by w jeden dzień wyparowało, to ile powstałoby dużych chmur? Załóżmy, że średnio duża chmura to jest 10 do potęgi 6 ton, 10 do potęgi 6 ton wody oczywiście, to ile powstałoby dużych chmur? Zamieńmy sobie, wiemy, że 1 litr wody to jest dokładnie 1 kilogram, czyli 1 litr wody równa się 1 kilogram. Działa to oczywiście tylko w wodzie, a więc jak mamy 10 do potęgi 12 litrów, powiemy, że to jest 10 do potęgi 12 kilogramów. Następnie możemy sobie zamienić 10 do potęgi 6. Skoro mamy 10 do potęgi 6 ton, to powiemy, że to jest 10 do potęgi 6 razy tona. Tona to 1000 kilogramów, czyli razy 1000, a 1000 to innymi słowy 10 do potęgi trzeciej, oczywiście kilograma, czyli z tego byśmy mieli, że to jest 10 do potęgi, dodaję wykładniki 10 do 9 kilograma. Mam już w kilogramach wszystko, a więc wystarczy, że jedynie sobie podzielimy w liczniku, czyli u góry ułamka, będziemy mieli ile mamy wody w jeziorze Mamry, a tam mamy 10 do potęgi 12, oczywiście kilogramów, przez, w mianowniku co będziemy mieli? W mianowniku będziemy mieli ilość potrzebnej wody do stworzenia jednej dużej chmury, czyli 10 do potęgi 9 kilogramów. Kilogramy się skracają i zostaje nam 10 do 12 przez 10 do 9. Mamy kreskę ułamkową, czyli dzielenie, odejmujemy wykładniki, a więc się okazuje, że to jest 10 do potęgi 12 minus 9, czyli 3. A to jest po prostu jedynka z trzema zerami, czyli 1000. A więc gdyby takie jezioro Mamry wyparowało w Polsce w ciągu jednego dnia, to powstaje 1000 olbrzymich chmur. Ciekawe, czy byłoby widać słońce i jak długo by się utrzymały te chmury.